Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w filmie, w którym pokażę wam najbardziej epickie narzędzie, jakie kiedykolwiek widzieliście w Minecrafcie. Jest to różdżka, dzięki której możecie kopiować dowolną rzecz i wkleić ją gdziekolwiek zechcecie. Więc, innymi słowy, możecie się wzbogacić naprawdę bardzo szybko. Ale czy zdążysz zostawić łapkę w górę, zanim zdobędziemy pierwszy stak diamentów? Nie no, pewnie tak, bo to nam zajmie kilka minut. Spróbuj teraz zostawić łapkę w górę i wbijmy pod tym filmikiem 10 tysięcy łapek w górę. Jeżeli to się uda, to będzie naprawdę kozacko i będę z was naprawdę dumny. Więc łapka w górę i lecimy z dzisiejszym odcineczkiem, gdzie wzbogacimy się w Minecrafcie razem z Jeżem Tritsusem.
Elo!
Elo, elo, dobre, stary, słuchaj, dam ci teraz tipa, jak się wzbogacić. Jedyne co, to potrzebujemy patyka i dwa kwiatki, dosłownie, to jest tyle, co potrzebujemy do zrobienia.
I co za to dostaniemy?
Stary, dostajemy różdżkę i będziemy mogli wszystko nią kopiować. Więc stary, niebieski kwiatek, pierwsza rzecz, okej, to jest łatwe zapytanie.
Aha.
Drugi kwiatek, o kurczę, to jest jeden żółty kwiatek. Potrzebuję żółtego kwiatka.
Ale nie, ja zebrałem.
A, zebrałeś, ty chodziłeś zbierać kwiatki, stary, przed chwilą?
No tak, dlatego mnie nie było tak blisko.
<laughs> Okej, dobra. I jeszcze będziemy potrzebowali patyk, więc musimy zebrać sobie, a może z drzewa, nie będziemy tacy niemili, będziemy psuć wioski osadnikom. Nie, nie, nie. To nie jest w moim stylu. I teraz w craftingu będziemy musieli, stary, połączyć te trzy rzeczy. Przerobimy kwiatki na barwniki i położymy po środku patyk, na dole na lewo żółty barwnik i na górze na prawo niebieski barwnik. I dostajemy, jak widzicie, różdżkę kopiuj wklej. Wygląda ona naprawdę epicko.
<laughs> A co robi?
I stary, <laughs> zrobi wszystko. Zobacz na to.
Wszystko?
Na przykład możemy, stary, wziąć ten crafting table i skopiować go na przykład tutaj.
No. Co?
<laughs> Haha, widzisz? Albo o tutaj. Pyk. I stary, to działa na wszystkie bloki w tej grze.
Uuu.
Możemy zmienić na przykład z kolei te craftingi w trawę z powrotem, ale dobra, jeden nam się przyda, więc zostawię tutaj jakiś crafting.
O nie.
I stary, możemy teraz to użyć do zepsucia gry albo do wzbogacenia się, do czegokolwiek zechcemy, więc słuchaj, będziemy dzisiaj, stary, szaleć. Na przykład zobaczmy, co mamy w wiosce, bo na pewno będą jakieś skrzynki, a nie chcę nic mówić, ale skrzynki to też bloczki. Stary, zobacz.
Ale z itemami?
Tak, z itemami, zobacz, tutaj jest skrzyneczka z jedzonkiem, więc możemy teraz wziąć sobie tą skrzyneczkę, skopiować i wkleić kilka razy.
Oh man.
I mam teraz naprawdę dużo jabłuszek, tak stary, mega wyżerka.
Nieskończone żarcie!
I teraz mogę sobie tą skrzyneczkę włożyć do jabłuszka i skopiować ją też znowu kilka razy, pyk. I mamy teraz, słuchaj, już masę jabłuszek, 18 jabłek. Yo, jestem jabłkowym królem.
Siema! O.
Okej, ale jak mówię, stary, dzisiaj mam w planach wzbogacić się i to niesamowicie. Więc, stary, będę musiał zacząć od zrobienia czegoś bardzo złego. Będę musiał pokonać tego golema, stary, żeby skopiować żelazo, które z niego wydropi. Ale spokojnie, dzięki temu będziemy mogli zaraz stworzyć całą armię golemów, które jakby będą jego takimi dziećmi trochę.
Co?
Stary, zrobimy armię golemów w mgnieniu oka, naprawdę.
Będziemy tylko potrzebowali dosłownie troszeczkę, próbkę pana żelaza, więc ja tego golema będę musiał niestety ubić. Użyjemy do tego może kamiennej sikierki, więc zbierzmy sobie trochę kamienia. I pyk, mamy siekierę. Zaczepiam tego pana, okej, i trochę odsunę się, pyk, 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 okej, dobra.
Uważaj!
I klepiemy, stary.
Dołóż mu golem! Dołóż mu!
Możesz go bić. Ej, nie mów na mnie golem.
<laughs>
<laughs> Weź, stary, mi pomóż, będzie szybciej.
Nie, ja robię kopalnię.
Co ty robisz? Robisz kopalnię marchewek? Ej, yo!
Aha, nara.
On to zbagował, widzicie to? Jezu, czy ty zepsułeś grę właśnie?
<laughs> Może trochę.
Co jest grane? O nie, czekajcie, mi się to obczaić. Dobra, pyk, mamy żelaza i to 5, a Jeż właśnie, słuchajcie, zepsuł grę i stawia marchewkową. Czy ty robisz marchewkową kopalnię, stary?
<laughs> No.
O nie, dobra, zaraz się tu odwiedzę, tylko pozwól, że wzbogacę się w kilka sekund.
Okej.
Ej, ciekawe, czy jestem w stanie skopiować łóżko. O lol! Co jest grane? <gasps> O nie, to jest totalnie złe.
Co się stało?
Nie, nie chcesz tego widzieć, to jest przeklęte.
Chcę to wiedzieć!
Nie, nie chcesz tego widzieć. Ej, a drzwi mogę skopiować? Pyk. O nie, dobra, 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 nie, nie. Nie testujmy tego. Nie testujmy tego, widzowie, bo to się źle skończy. O, tu jest jakaś skrzyneczka. Uuu, ile chlebka, dziękuję bardzo. Ale ja przyszedłem tutaj wzbogacić się z żelazem, więc słuchajcie, zróbmy coś takiego. Bierzemy sobie na przykład taką skrzynkę i robimy całą ścianę skrzynek z żelazem. Elegancko.
A przyjdziesz jeszcze na chwilę do mojej kopalni?
Tak, stary, zaraz wpadnę. Tylko pozwól, że zrobię sobie kilka staków żelaza, bo obiecałem temu golemowi, że jeszcze tutaj zrobię jakieś golemy, żeby nie było. Zróbmy w takim razie z tego żelaza, słuchajcie, bloki żelaza, okej? I w tym momencie, kiedy kopiuję tą skrzynkę, to popatrzcie sami, co się stanie. Właśnie, skopiowaliśmy sobie bloki żelaza i teraz mam już 39 staków żelaza i tak <laughs> możemy iść w nieskończoność, ale szczerze mówiąc nie wiem, czy mi się chce, ale taki prości secik z żelaza to ja sobie w sumie przygarnę. Tadam! Okej, mamy więc seta, mamy dyniosławy i słuchajcie, w sumie te dynie to yo, ja mogę już teraz nawet skopiować. Pyk, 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 pyk. I możemy, słuchajcie, kopiować i wklejać golemy normalnie. Patrzcie na to, ludziska. Bierzemy taką różdżkę i robimy, malujemy po prostu żelazem i na górę możemy kłaść dynię i nożycami robić ciach i ciach. Okej, zrobiliśmy dwa golemy, już nie ma niebezpieczeństwa dla wioski, strzeżcie je tej wioski, panowie golemowie, a my lecimy, słuchajcie, po diamenty, bo chyba najwyższy czas ulepszyć tego seta. Chociaż mam go minutę.
Dobra, to ja czekam na ciebie pod drzwiodrzewem obok drzwi domu.
Czekaj, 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 czy ja nie mówiłem 5 minut temu, że nie rozwalimy tej wioski?
<laughs> <laughs> Patrz na to!
O nie! Okej.
Rozwałka!
Stary, te golemy mogą się na nas wkurzyć.
Rozwałka całego domu!
<laughs> Co ty robisz? Skąd w tobie tyle agresji, Jeżu?
<laughs>
Stary, idziemy pod diaksy, bo ja mega chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało.
Okej, to chodź. To chodź za mną.
A gdzie ty jesteś? Gdzie jest twoja kopalnia?
No tutaj zszedłem, nie widziałeś?
A, tu jest twoja kopalnia.
Chodź, chodź, idziemy, idziemy.
O nie, jak to głupio wygląda. Widzicie, co on robi? Ty, stary, zepsułeś grę totalnie, tak na maksa.
To jest drzwiokalnia.
<laughs> O nie, jak to źle wygląda.
Drzwiopalnia.
O co chodzi w ogóle, ludzie? Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
No chodź przez tą drzwiopalnię.
Realnie. Okej, jesteśmy, stary, już bardzo blisko. Tu gdzieś muszą być diamenty, stary. Idziemy szukać ich dalej. Stary, jesteś pewien, że to jest najlepszy sposób na kopanie w Minecraft?
No nie, bo do przodu lepiej się kopie marchewkami, stary, a do dołu drzwiami.
Okej, dobra, nie mam pytań chyba, ale jak widzicie, nowe sposoby kopania w dzisiejszym odcinku nie do przebicia, naprawdę.
<laughs> Ej, patrz!
Co jest? Czy możemy kopiować? Ej, czy ty?
Jest!
Czekaj, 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 tu chcę...
O tak!
Weź się przesuń, przesuń się, stary, przesuń się, stary, chcę zobaczyć.
Jest! Zobacz!
Co ty zrobiłeś? Ej, yo! Patrz, co my robimy!
Nice!
Kopiujemy i wklejamy, gdzie chcemy pochodnie, faktycznie, ale zbagowane. O nie, najgorzej.
Epic czokapik!
Ej, ale przynajmniej wszędzie będzie bardzo jasno, gdziekolwiek pójdziemy. W takim razie musimy teraz znaleźć jakieś diaksory, mordko. Nigdzie nie ma diaksów. Są! LOL, pod wodą!
O, bierz je, bierz je!
Pod wodę diaksy. Czekaj, nie biorę ich, stary. Ja je skopiuję. Okej. Stary, zobacz, jaką znalazłem kopalnię diaksów!
Co?
<laughs> Ej, to wygląda epicko, stary. Można zrobić całe cave. Ej, ej, nie! Dobrze, skopiowałem sobie to. Ty trollu! <laughs> Dobra, idę kopiować moje diaksy gdzie indziej. Myślę, że pan villager nie będzie zły z upgrade'u jego domku. Okej, diamentowa chata.
Upgrade'ujmy go na portal do Netheru, zobacz.
Stary. O nie, czy to już...
Jest!
Tak, piękny portal jest.
<laughs>
Naprawdę piękny portal, jestem z ciebie normalnie dumny, kurczę blaszka.
No dobra, już go rozwalam.
Nie no, zrób ładny portal w takim razie. Jak już jest portal, to pójdziemy zaraz do tego netheru i znajdziemy coś dziwnego. I mam nawet pomysł, jak w łatwy sposób zdobyć bardzo dużo netherytu, stary. Dobra, już tego nie wykopiemy drzwiami, tak jak kopalni, ani żadną pochodnią, więc słuchajcie, zróbmy sobie kilofik i tym kilofem wydropimy diamenty, ale wiecie co? Kopanie diamentów jest tak bardzo, słuchajcie, już niemodne. Nie wiem, czy wiecie, ale teraz diamenty to się kopie jeden, diament się kopie jeden, albo 8, tak jak ja to <laughs> zrobiłem. Robi się skrzyneczkę, wkłada się te diamenciki do skrzyneczki i teraz tą skrzyneczkę daje się wszędzie! O tak! I teraz możemy sobie to zbierać, kopiować i mieć naprawdę bardzo dużo diamencików. I w kilka sekund, słuchajcie, zrobiliśmy nieskończenie dużo diamentów. Okej, drogi w tej wiosce od dzisiaj będą diamentowe, stary. To będzie najbogatsza <laughs> wioska, jaką kiedykolwiek widział Minecraft. Jej! Nie, to jest głupi pomysł.
Wygląda bardzo źle, ale stary, możemy to wykorzystać bardzo dobrze. Więc włóżmy sobie te diamenty, oczywiście skopiujmy je jeszcze dalej, okej. I myślę, że mając 8 bloków diaksów, możemy się na razie urządzić. Okej, yo, to jest prawie, znaczy to jest ponad tak. Pyk, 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 pyk. Okej, diamentowy dealer, <laughs> bardzo dobrze, ale skoro idziemy do Netheru, bo rozumiem, że to jest nasz cel. Czemu ty spalasz wioskę, Jeżu?
Co? Nie ja!
Widziałem to!
Piorun walnął!
Masz zapalniczkę miałeś w ręce. No okej, jesteś przyłapany.
Nie, ja się zmywam, ja się zmywam.
Dobrze, stary, zwiewamy z tej wioski, bo chyba już nas tutaj średnio lubią, mimo że im zupgrade'owaliśmy domki. <laughs> Bo ich połowę drugą domków spalamy. Okej, bardzo niegrzecznie. Dobra, diamentowa sikierka, diamentowy kilof i stary, możemy lecieć do Netheru. Okej, zrobiłeś portal, serio. <laughs> Okej, to nie musiał...
<laughs>
Ej, czekaj, mam bardzo zły pomysł, stary.
No.
Okej, czy ja mogę... O nie!
Co zrobiłeś?
Stary, czekaj, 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 nie patrz, stary, nie, zacząłeś to! Stary, zobacz, zrobimy, wiesz co? Najmniejszy...
Zbagowany świat?
Nie, zrobię najmniejszy portal do Netheru, mordo, zobacz. Stary, popatrz, to jest najmniejszy portal do Netheru. Czy to nie jest przeklęty widok? Jakby serio. A najlepsze jest to, że wydaje mi się, że możemy z niego skorzystać, stary. Wystarczy się do niego wczołgamy. Yo! Stary, ten portal działa!
Nice! Ej!
<laughs> Nie wierzę, nie wierzę w to. Okej, wróciliśmy już normalnym, ale to było epickie. Zrobiliśmy najmniejszy portal, wykorzystując tego dziwnego buga w grze. <laughs> Dobra, stary, musimy się zastanowić, co najlepszego możemy skopiować w Netherze. Ja mam jeden pomysł.
Bastion! Dawaj bastion!
Co jest bastion, stary? Masz...
No bastion skopiujmy.
No bastion skopiujemy?
Tam są bloczki.
Stary, tam jest neteryt!
Co?
Tak, w skrzynkach w bastionie często jest neteryt, ale stary, nie możemy tam iść bez złota, wiesz o tym.
Epic. Jak to nie?
No stary, bo tam będzie przypał bez złota. Chyba że jesteśmy naprawdę super jolo elo kozaki. <laughs> Stary, jak my tam wejdziemy do tego bastionu?
Mordo, mordo, jak to jak?
A, dobra, dobra.
Moja szkoła kopania. Pyk, bierzemy pochodnie i stawiamy pochodnie.
Ups. Okej, dobra, to stawię pochodnie.
Let's go, let's go.
Yo, lecimy w takim razie, wkopujemy się do góry. Super zcheatowane to jest, nie będę już mówić o tym za dużo, ale jest to naprawdę bardzo wygodne. Polecam naprawdę. I jesteśmy rzeczywiście już w Elo Bastionie. <laughs> O nie, Piglin, stary, Piglin!
Brutal?
Nie, nie brutal na szczęście, ale jest lekki przypał, bo my, jak mówię, nie mamy nic ze złota, stary, wiesz o tym. Obyśmy znaleźli coś w skrzynce, bo będziemy mieli przypał. Dobra, stary, patrzymy na skrzynki, szukamy netera. Jest netherite! Odłamek netherytu i mordo.
Ja rozwalam brutale, spokojnie, trzymam je.
Pyk, pyk, pyk.
Jakie brutale? Jo, tu są brutale!
Trzymam je! Trzymam je wszystkie, podpalam je!
O co chodzi? Dobra, dobra, dobra. Wiesz co, stary?
Podpalam je!
Zawijamy to. Mam skopiowaną skrzynkę z netherite'em, stary, możemy zawijać z netheru.
Aaaa! Palcie się!
Okej, dobra. To ja, stary, wracam do wioski po prostu. Dobra, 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 dobra. Przeżyte, dobra i mamy, więc skopiowane skrzyneczkę z netherite'em. Słuchajcie, to był najłatwiejszy netherite ever. Nawet nie będziemy musieli za bardzo nic kombinować i nic rozwalać. Po prostu kopiujemy ze skrzyneczki, zbieramy z nich odłamki netherytu i sobie możemy wszystko elegancko kopiować. Stare, jesteśmy już ustawieni, nie żeby coś. O nie, co ty robisz? Więcej bloków diaksów? Stary.
Daję ci prezent.
Bloki, znaczy, a, dziękuję, dziękuję bardzo, ale nie chcę nic mówić, ale bloki diaksów są, stary, tak bardzo przestarzałe, mówię ci, mordko.
Proszę.
Teraz to się kopiuje netheryt, byku! Ej, yo, mam pomysł. Weź, stary, cały czas wklejaj tutaj tą skrzynkę.
No.
Na środku, na środku, weź wklej tą skrzynkę cały czas. Wklejaj cały czas. Yo! Stój! I weź wklej, weź wklej, weź wklej.
No, no. Dawaj!
Stary! Już nie daję rady, stary. Mam kilka staków skrapsów netherytowych.
Okej. Praca zespołowa.
W sensie zobacz, zobacz, ile ich powstało w kilka sekund.
Woo!
Nie żeby coś. Pyk!
Bogactwo!
Widzisz to? Nigdy nie widziałem tyle netherytu na oczy. Możemy, słuchajcie, chodzić i rozdawać netheryt obcym ludziom na ulicy. <laughs> Totalne. Teraz wystarczy, że skopiujemy sobie piecyki ze złotem, żeby nam się przepalało wszędzie złotko. Okej, bardzo dobrze. Naprawdę starczą nam tylko 4 sztabki złota. Chyba dobrze wiecie czemu. I możemy połączyć sztabkę złota ze sztabką netherytu i w sumie chrzanić te scrapsy. Nie wiem po co robiłem tak dużo tych scrapsów. Bo teraz mamy już sztabkę netherytu, taką normalną, prawdziwą, dobrą. I stary domek ze skrzynek to jest najgłupsza rzecz. Chyba to wygrywa ten odcinek, to jest chyba najgłupsza rzecz obok tego portalu.
Ej, mordo, udało mi się po całym odcinku próbowania zrobić to.
<laughs> Co zrobiłeś? O nie, już się boję, już się boję.
Zobacz na to. Chodź do mnie.
No chodzę w kółko, gdzie ty jesteś?
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś?
Ja widzę cię, gdzie ty? No ja chodzę na to...
Gdzie ty jesteś?
Czy ty mnie to trolujesz?
Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś? No, tu.
O, dobra, zobacz.
No.
Patrz na to.
Co robisz? Stary, czy ty kupisz ogień?
Tak, udało mi się skopiować ogień.
Nie, jesteś podpalaczem! Najgorszy podpalacz! Ja tutaj robię netherytowe rzeczy, a ty takie pierdoły, no gościu, co to jest? <laughs> Tu jest, stary, bogactwo! Come on! Chodź, stary, możemy zbagować to, bo do tego potrzeba dwojga. Teraz, stary, skopiuj tą skrzynkę.
No, mam.
Okej, i wklej ją.
No, wklejam.
Wklejaj. Wklejaj, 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 wklejaj.
Wklejam, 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 wklejam.
Stary, stój, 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 stój.
No, dobra.
Teraz ją skopiuj.
Skopiowałem.
Okej, wklej.
Wklejam.
Okej, dobra, stary, nie wiem tak czy siak już ile tego jest, ale mam, stary, 21 sztabek netherytu w kilka sekund.
Bloki możesz kopiować już.
Tak, już możemy kopiować bloki, yo, faktycznie! Dobra, nie, no to jest już... Słuchajcie, jak możemy kopiować bloki netherytu, to ja nie wiem, czy możemy zajść dalej w tej grze. Teraz możemy za sobą budować szlaczki netherytowe, domki netherytowe, wszystko netherytowe, ta gra już nie ma żadnego sensu. Więc słuchajcie, oficjalnie gra została jeszcze mocniej zepsuta, a przy okazji odcinek stał się jeszcze bardziej epicki, więc musisz zostawić łapkę w górę, bo to było Piękne doświadczenie. Zobaczenie takich ilości bugów w grze. Więc, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to w tym momencie, dołącz do grona widzów, ponieważ wtedy będziesz mieć powiadomienia o nowych odcinkach. Pamiętaj o dzwoneczku i jeżeli nie widziałeś tych odcinków, które teraz się wyświetliły na ekranie, to kliknij jeden z nich, ponieważ to już jest koniec tego filmu, więc pora obejrzeć kolejny. Więc zapraszam na jeden z tych dwóch odcinków. Wybierz i do zobaczenia na nim.
Elo!